Cena się zmieniła, to i realme dziewięć Pro Plus jest zupełnie innym smartfonem. No i teraz możemy zacząć o nim rozmawiać. Gdy pierwszy raz zobaczyłem cenę tego smartfona, pomyślałem, łopanie, kto to panu tak to wycenił? Tymczasem teraz okazuje się to być bardzo interesujący smartfon. Trafił do mnie wariant Free Fire, aczkolwiek nie wiem, czy ten patronat w Europie jest trafny. Nie chcę wyjść na ignoranta, ale do tej pory nie słyszałem za bardzo o tej grze. P U B G oczywiście głęboko w serduchu, także taką wersją bardziej bym się jarał. Niemniej oprócz wizualnych kwestii, dodatkowego motywu i ikon oraz pudełka, niczym ten wariant nie różni się od bazowego dziewięć plusa. A no ceną jeszcze, ale to wiadomo. Zacznę od największego kuriozum realme dziewięć Pro, który w tym dziewięć Pro Plusie nie występuje, czyli braku powierzchni oleofobowej. Tutaj ekran jest bardzo przyjemny w dotyku i tak chamsko się nie brudzi. Poza tym powierzchnia ekranu jest nadspodziewanie przyjemna w dotyku, rzadko coś takiego widuję. dziewięć Pro Plus ma spłaszczenia ramek, ale ogólnie raczej nie aspiruje designem do obecnego pościgu za iPhone'owymi ścięciami. Przez to wydaje się chudszy niż w rzeczywistości jest. Leży przyjemnie w dłoni, jest dobrze wykonany i jedyne co boli to wielki podbródek pod ekranem. Na pocieszenie z tyłu jest szkło, a front chroni szkło Gorilla Glass pięć. Bez dwóch zdań realme jest powtarzalny w kwestii zabezpieczeń. Czyli gdzie się da, to stosuje skanery pod ekranem. Szybkie, dobrze umieszczone i wygodne. Do tego ten model ma w skanerze zaszyty pomiar pulsu. Co prawda trzeba wchodzić z poziomu ustawień w tę opcję, ale jest. Od razu mówię, nie należy go traktować w sposób medyczny, bo potrafią być różne pomiary w przeciągu kilku chwil, ale ogólnie zarys jest prawidłowy. Skoro realme to brat Oppo, to i tutaj działa bardzo dobrze rozpoznawanie twarzy. Działa pod kątami, jest szybkie i naprawdę nie da się narzekać. Z perspektywy użytkownika to fajna sprawa. Wtopą realme był ekran I P S w realme dziewięć Pro i ogólnie ten model nie powinien w ogóle powstać, a Pro Plus powinien być zwykłym Pro, ale co ja tam wiem. Na szczęście Plus dostał ekran Super AMOLED odświeżany w dziewięćdziesięciu hercach, co jest nowością, jeżeli traktujemy go jako następcę realme osiem Pro. Super, że ekran tego modelu nie urósł, ma po staremu sześć i cztery dziesiąte cala. Jest to naprawdę bardzo dobry panel z kapitalnymi, jak na tę cenę, kolorami. Bliżej mu do segmentu dwa i pół tysiąca niż tysiąc pięćset złotych. Jasność jest dobra, a dodatkowa regulacja kontrastu w ostrym słońcu sprawdza się naprawdę nieźle. Oceniam ten panel zaskakująco wysoko. Jest odświeżanie adaptacyjne, ale tylko w teorii. Nie działa to w ogóle. Trzyma sztywno dziewięćdziesiąt herców lub schodzi do sześćdziesięciu. Nie wiem, co to realme tutaj wymyśliło. Przyjmijcie, że odświeżanie jest statyczne. Osobiście życzyłbym sobie, żeby aparat do selfie w końcu znalazł się na środku, bo ile można się wykrzywiać, robić dziwne miny tak, żeby znaleźć się na środku tego, e, kadru. Tym bardziej, że, e, aparat na środku ekranu moim zdaniem wygląda dużo ładniej.
Ten model dostał pięć G, poprzedni go nie miał, a do tego mamy w końcu poprawioną wydajność, bo ile generacji można było ciągnąć tego biednego Snapdragona siedemset dwadzieścia G. Przypomnę, że wałkowali ten procesor przez całe trzy generacje Realme sześć Pro, siedem Pro i osiem Pro, także Samsungu to jest recykling, a nie zabieranie ładowarki z pudełka. Tutaj mamy Mediateka Dimensity dziewięćset dwadzieścia. Wynik w Antutu jest naprawdę przyjemny, pięćset osiem tysięcy punktów. To już coś można zrobić z tą wydajnością. RAMu jest osiem gigabajtów, a pamięć wbudowana to sto dwadzieścia osiem bądź dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów bez slotu na kartę S D. Głupota. Za chwilę w ogóle zabiorą i z budżetowców kartę pamięci, serwując trzydzieści dwa gigabajty pamięci na pliki. Niezrozumiałe. Fajnie za to, że pamięć wbudowana to już nie U F S dwa jeden, a U F S dwa dwa. Zatem będzie szybciej w grach, jak i przy odpalaniu programów. System nie został zaniedbany, mamy tu Androida dwanaście oraz Realme U I trzy zero. Realme bez niespodzianek naprawdę świetnie zoptymalizowało nakładkę i tu nic się nie przycina, animacje nie tną się, jest płynnie. Odpalanie programów następuje w bardzo dobrym tempie, ale praca RAMu jest trochę rozczarowująca. Szybko apki są zamykane, powrót po pewnym czasie do nich wiąże się z przeładowaniem aplikacji i RAM powinien lepiej działać w smartfonie za te pieniądze. Oczywiście warto zajrzeć do funkcji specjalnych, ale jeżeli znacie nakładkę Realme czy Oppo, to nic was nie zaskoczy. Podręczne okno z apkami, elastyczne okna aplikacji, to wszystko znamy. Znamy również opcję personalizacji, czyli ikony, ustawienia, kolorki i tak dalej. To wszystko jest dobrze dostosowane i nakładka jest w porządku. Nie powinniście przy tej optymalizacji i wydajności narzekać po roku, czy nawet i więcej na pracę smartfona, oczywiście jeżeli go nie udusicie plikami. Ogromna pochwała z mojej strony za bardzo przyjemne wibracje i całe doznania z, e, obcowaniem z tym telefonem. Jeżeli chodzi o silniczek, jest naprawdę klasowy. pięć G jest w tym modelu, tak jak mówiłem, ale to pięć G w Polsce to taka bardziej zapowiedź tego, co nas może czekać w przyszłości, także dla mnie ten moduł na razie nigdy nie był priorytetem. Jest N F C, dobrej jakości rozmowy, ale na głośniku rozmówcy skarżyli się, że tak jakoś trochę gorzej mnie słychać. Fajny gest, który warto znać, to odbieranie połączeń przyłożeniem telefonu do ucha. Niby nic nowego, ale bardzo wygodne. Producenci ogarniają się powoli z głośnikami stereo. Motorola zrozumiała ten błąd. Realme mam nadzieję, że też weźmie sobie istotę krzykacza do siebie. Tutaj głośnik dolny jest oczywiście bardziej donośny, ale drugi nie jest popierdółką i też potrafi wydobyć sporo dźwięku. Czystość jest przyzwoita, ale basów tu za grosz niestety nie ma. Są to głośniki specyficzne, takie trochę jak wysokotonowe. Na słuchawkach, które podepniecie przez jacka trzy i pół milimetra, dźwięk brzmi bardzo przyjemnie, ostro, ale dodatkowe tryby sytuacyjne są bardzo do siebie podobne. I na naprawdę dobrych słuchawkach trudno o wyłapanie spektakularnych różnic.
dziewięć Pro Plus uznajmy, że gra tak jak na smartfona z tego poziomu przystało. Do tego urządzenia możecie podłączyć słuchawki bezprzewodowe i przewodowe i słuchać na nich jednocześnie tej samej piosenki. Realme podciągnęło ładowanie do sześćdziesięciu watów, poprzednik miał pięćdziesiąt watów i nie rozumiem, jakim cudem tamten model ładował się szybciej. Po trzydziestu minutach osiem Pro na zegarze miał około osiemdziesiąt siedem procent, tymczasem dziewięć Pro Plus pomimo większej obsługiwanej mocy po tym samym czasie wskazuje o dziesięć procent mniej. Pełne ładowanie trwa około dziesięć minut dłużej niż u poprzednika i wynosi czterdzieści dziewięć minut. Dziwna to sprawa. Bateria ma cztery i pół tysiąca miliamperogodzin i działa nieźle, bo wyniki osiągam w okolicach pięciu godzin, a sześć też jest do osiągnięcia, oczywiście mówimy o pracy na ekranie. Półtora do dwóch dni pracy można tutaj więc oczekiwać. Największym wyróżnikiem tego smartfona ma być matryca główna aparatu i to nie byle jaka, bo flagowa, czyli Sony I M X siedemset sześćdziesiąt sześć, którą znajdziecie na przykład w Realme G T dwa Pro, Xiaomi dwanaście. Pamiętajcie jednak, że sensor sensorem, ale optyka również jest ważna. Główny aparat ma pięćdziesiąt megapikseli i jest optycznie stabilizowany. Główne oczko faktycznie potrafi w zdjęcia i fotki wypadają wzorowo, jak dla tego segmentu cenowego. Jest bardzo celny pomiar balansu bieli, jest ostro, ale przeostrzenia nie występują, co jest charakterystyczne dla średniej klasy. Poziom detali nie jest absolutnie flagowy, do tego sporo brakuje, ale dalej jest to niezły wynik. Praca H D R-u nie jest popisowa, rozpiętość tonalna domyślnie jest bardzo dobra, powyżej średniej, zdjęcia robione z zaciemnionym pierwszym planem i trochę pod słońce, to już pokazuje, że aspiracje do flagowego aparatu trochę się rozmijają z założeniami Realme. Zatem do flagowców brakuje, ale jak na segment telefonów tysiąc pięćset dwa i pół tysiąca złotych, to jest dalej super. Ten typ na ogół serwuje zawsze praktycznie bezstratny dwukrotny zoom cyfrowy. Czy bezstratny w tym wypadku to dobre słowo? Raczej tak. Jest poprawiana ostrość, też można zobaczyć bardziej szczegółowe zdjęcia niż po zwykłym przybliżeniu już zrobionej wcześniej foty. Pięciokrotne przybliżenie już wiąże się ze spadkiem ostrości, większym zaszumieniem, ale na upartego takie zdjęcie dalej można gdzieś wrzucić i ich używać. Także dobra robota algorytmów. Przyznać muszę, że to fajny rozwój względem Realme osiem Pro. Szeroki kąt jest już tylko ośmiomegapikselowy, zatem bliżej mu będzie do budżetowców niż flagowych smartfonów. Dodatkowy aparat ma dwa megapiksele i służy do makro. Cieszę się, że utrzymanie kolorów między główną matrycą a szerokim kątem jest spójne w większości przypadków. Jasność i dynamika również wielce nie odbiegają od podstawowej matrycy, za co szacuneczek. Jak na osiem megapikseli to poziom detali i ostrość jest godna pochwały. Szeroki kąt broni się pomimo mojego początkowego sceptycznego podejścia.
W nocy już automat robi naprawdę fajną robotę i w wielu przypadkach sięganie po tryb nocny nie jest niezbędne. To, dlaczego przede wszystkim warto korzystać z trybu nocnego, to popisowa optymalizacja świateł w kadrze. Taki jakby punktowy H D R to świetna sprawa. Ogólnie zdjęcia nocne są rewelacyjne i zdecydowanie bliżej im do flagowców niż średniej półki cenowej. Optyczna stabilizacja w połączeniu z dobrymi algorytmami robi super robotę nawet w pełnej ciemności. Dodam też, że szeroki kąt w trybie nocnym także daje radę. Warto ten tryb używać również dla selfie. W połączeniu z doświetleniem twarzy za pomocą ekranu rezultat w bardzo dużej ciemności jest zaskakująco dobry, co teraz możecie sami ocenić. Ten aparat ma szesnaście megapikseli. Dosyć ciekawa sytuacja, bo H D R działa lepiej w trybie portretowym niż w automacie, a do tej pory we wszystkich smartfonach widywam przeciwną sytuację. Selfiaki lubią światło, jeżeli już fotografujemy się w cieniu, bądź światło nie pada wprost na naszą twarz, to wtedy wchodzi w grę mocniejsze odszumianie i tracimy sporo detali. W każdej innej sytuacji automat działa bardzo dobrze, jest naturalne wygładzanie i to bardzo dobry poziom zdjęć. Filmy nagrywane są maksymalnie w cztery K. Druga sprawa to jakość. Mają tendencję do przeostrzeń, ale za to fajnie są opanowane kolory. Stabilizacja jest niestety rozczarowująca. Po optycznej więcej się oczekuje. Włączając sztuczną inteligencję możecie odpalić tryb nocny dla wideo, ale wtedy maksymalna rozdzielczość to już Full H D. Wtedy też jest dodatkowa stabilizacja elektroniczna, ale ona w takich warunkach robi większą krzywdę niż pożytek. Z tego względu pozostałbym na cztery K, bo przy braku światła ten model i tak wywiązuje się nadspodziewanie dobrze. Plus za wyjątkowo niskie zaszumienie w takich warunkach.
No i co? Moim zdaniem realme dziewięć Pro Plus w obecnej cenie to bardzo fajny kąsek, ale czy konkurencja nie jest przypadkiem lepsza? To sprawdzę w jednym z kolejnych odcinków, gdzie porównam właśnie ten model do Xiaomi Redmi Note jedenaście Pro oraz Samsunga Galaxy A trzydzieści trzy. Jeżeli interesuje Was zakup tego smartfona, to moim zdaniem śmiało możecie w jego kierunku patrzeć, ale czy są lepsze telefony, to niebawem rozstrzygnę. Dzięki za oglądanie, cześć i do zobaczenia.